Są takie momenty, gdy wlepiasz swój wzrok w ekran ulubionej elektroniki, że nie chciałbyś, aby akurat wtedy ktoś wchodził ci do pokoju. I uwaga, nie mówię tu o oglądaniu gołych bab, bo jedni z was w tajemnicy oglądają na przykład Top Model, inni Love Island, a jeszcze inni stawiają na szlagiery kuchni bombaskiej. I wiem, że czasem wracacie nawet do konkretnych materiałów. Nie wnikam to, po prostu chciałem wszystkim zobrazować, na czym polega słynne guilty pleasure. Algorytmy moich social mediów zauważyły natomiast, że gdy jakaś fitnessowa porada zasługuje na medal z brązu, to bardzo możliwe, że nawet ją sobie zapętlę. Oczywiście pod warunkiem, że mam wówczas trochę prywatności. Wszystkim, którzy mają tak jak ja, polecam w tej chwili zamknąć drzwi i zmniejszyć głośność, bo na słuchaniu farmazonów jak z dzisiejszego materiału lepiej nie zostać przyłapanym. Wrócimy dziś pamięcią do absolutnych szlagierów fitnessowej rzeżuncji. Przypomnimy sobie pewne kłamstwa najbardziej ikonicznych osób w branży, ale zrobimy też przegląd w miarę nowych perełek. A ponieważ schematy są zawsze te same, to po obejrzeniu materiału już nigdy nie dasz się tak łatwo oszukać. A jeżeli w ogóle nie chcesz polegać na takich poradach i zamiast tego wybrać lepsze, indywidualne podejście, skorzystaj ze stalowych planów. Otrzymasz skuteczny i spersonalizowany trening i dietę, cotygodniowe analizy i korekty planu, konsultacje 1 na 1 z trenerami, stały kontakt i dostęp do grupy z codziennie rosnącą społecznością i wydarzeniami na żywo. Dołączysz do osób, które szybko zmieniają swoje sylwetki, zwiększają sprawność, dbają o zdrowie i osiągają swoje cele. Aby zacząć przemianę, skorzystaj z linku w opisie i przejdź na stronę stalowyszok.pl. A tymczasem kontynuujemy materiał. Gdy myślę Arnold, moje myśli same zaczynają się ze sobą bić. Jest to oczywiście legenda kulturystyki i jedna z najbardziej opiniotwórczych osób w branży, a z wieloma jego wypowiedziami wprost nie sposób się nie zgodzić. Nie zaliczyłbym jednak do tej kategorii chyba większości jego wskazówek odnośnie treningu. Jego trening, uwaga, na zbudowanie sześciopaka to dosłownie 9 do 15 serii trzech rodzajów różnych brzuszków. Już sama koncepcja trenowania brzucha w celu uwidocznienia sekcji środkowej, czy też pozbycia się z niej tłuszczu jest zwykłym farmazonem, bo nad kratą pracujemy przede wszystkim w kuchni, budując swoją dietę tak, aby przez odpowiednio długi czas utrzymywać deficyt kaloryczny. Po drugie, brzuszki są chyba najgorszym możliwym ćwiczeniem na tą partię. Nie dość, że mamy dużo lepsze alternatywy, to gdy z nimi przesadzisz, mogą doprowadzić do kontuzji. Naprawdę nie wiem, czy Arnold mówił tu szczerze. A teraz wyobraźcie sobie trening klaty pokroju wyciskanie na poziomej, wyciskanie na skosie, wyciskanie hantlami na skosie, rozpiętki, następnie dipy, rozpiętki w bramie i młócenie przenoszenia hantla nad głową. A to tylko trening numer 1.
Na tym właśnie polega paradoks Arnolda, bo być może jego klatka jest nawet najlepszą w historii kulturystyki. Jest tu jednak na tyle bezsensownych informacji, że aż nie wiem, od czego miałbym zacząć ich punktowanie. Po prostu skwituję to małą poradą. Nawet jeżeli dobrze reagujesz na trening o bardzo dużej objętości, to ten konkretny Arnolda z młodych lat możesz sobie odpuścić. I wiem, że wywołałem właśnie dziesiątki komentarzy w stylu, jak on śmie krytykować Arnolda. Albo inne, że stalowy wymięka, że nie da się zniszczyć mięśnia, a przetrenowanie to wymówka dla ciot. Był nawet kiedyś taki influencer, który stale powtarzał to hasło. Był też jednym z pierwszych, większych twórców fitnessowego kontentu na YouTubie. Wiecie oczywiście, o kim mówię. Ta osoba to C.T. Fletcher. Mówca motywacyjny, trener gwiazd, aktor, natural, hardkorowiec.
Mura sztynkarz akrobata.
W szczycie swojej popularności stworzył wokół swojej osoby dość spory kult. Ludzie chapali dosłownie wszystko, co tylko pojawiło się na jego kanale. Każdy próbował wtedy ćwiczyć tak jak on. Treningi do upadku, po pół dnia bez żadnych limitów. Całe szczęście, że w większości byliśmy wtedy w takim wieku, w którym ciało szybko się regeneruje i był to generalnie świetnie spędzony czas. Ale pamiętajmy, że sam Fletcher skończył później z kilkoma zawałami i niemal doszczętnie wyniszczonymi stawami. Oczywiście winę za to ponosi nie tylko sposób, w który trenował, a raczej ogólnie patologiczny styl życia. Dziś Fletcher dalej jest rozpoznawalny, a nawet szanowany, bo jakby nie patrzeć, były to ciekawe czasy, którym on sam swoją barwną osobowością nadawał kolorytu. Ale patrzymy na niego raczej z sentymentem niż jak na specjalistę w dziedzinie czy wyrocznie od fitness wskazówek. Do wszystkich tam używacie dziwnych dezodorantów i balsamów. W ogóle odstawiłem dezodorant, jedynie pasty do zębów używam miętowej, ale wolałbym arbuzową. Papier toaletowy też bierzcie arbuza. Ja nawet nie używam papieru, bo wychodzi ze mnie jeden konar jak z psa. Historia Kali Muscle to niemal kalka C.T. Fletchera, choć jego content bardziej skupiał się na klimatach gangstersko-humorystycznych. Panowie mają ze sobą naprawdę wiele wspólnego, fanbase, styl życia, a nawet zawały serca. Różni ich natomiast sposób, w którym prowadzą obecnie kariery. Kali dalej jest, nazwę to, czynnym influencerem. Skupię się teraz na promowaniu zdrowego trybu życia. I taki challenge w postaci niemal arbuzowej ascezy promował jako coś bardzo zdrowego. Nie tylko miał to być wybitny sposób na zrzucenie niechcianych kilogramów, ale też na poprawę jakości stolca i higieny okolic odbytu. Założył w tym celu nawet specjalną grupę dyskusyjną dla podobnych sobie ludzi, którą nazwał Happy Healthy. I być może cała sytuacja z arbuzami była po prostu baitem, bo nie wiem, jak inaczej można by wytłumaczyć fakt, że niedługo potem gość dosłownie pochwalił się, że prawie umarł z wycieńczenia podczas treningu w pełnym słońcu. Ale na szczęście kolejna porcja arbuza podtrzymała go przy życiu. Tego dosłownie nie można brać poważnie. Współczuję każdemu, kto autentycznie założył, że 30 dni na samych arbuzach to dobry pomysł.
Na koniec jeszcze nadmienię, że Kaliemu udało się oczywiście zrzucić sporo wagi, praktycznie bez większych negatywnych skutków ubocznych. I to pomimo przebytych zawałów, rzekomego wprowadzenia się w stan skrajnego niedożywienia i ciężkich treningów kalisteniki, które to niemal posłały go na tamten świat. Taka jest właśnie magia natury. W innych przypadkach podobne posunięcia kończą się dużo gorzej. Mówiąc teraz przez chwilę całkiem poważnie, to zwłaszcza w ubiegłym roku mogliśmy zaobserwować prawdziwy wysyp promowania skrajności i to w różnym wydaniu. Może powoli nam odbija, a może też ludzie znaleźli w ten sposób na szybką autopromocję. Całkowite wykluczanie poszczególnych makro z diety, aż po frutarianizm, friganizm i inne. Wszystko markowane hashtagami fitness.
So I talked about how much better duck eggs, and this is 15 years ago.
Duck eggs, right.
I talked about how much better they are, and I knew this 15 years ago doing research and stuff.
Better than duck eggs are better than.
Way better.
Ale wracając do ikon, całkowicie rozumiem, że można doceniać formę Mike'a O'Hearna. Rozumiem nawet, że można być heteroseksualnym mężczyzną i przeglądać materiały z jego sesji zdjęciowych w rytm muzyki z lat 80. Ale czy poważnie ktoś w to wierzy, że produkt pokroju kaczych jaj jest w stanie zmienić kogokolwiek w kulturystę? Już abstrahuję nawet od tego, że O'Hearn jest w wieku bliskim emerytury. Akurat tym razem odsetek takich ludzi musi być skrajnie niski. Myślę, że nawet Kali, flexując się stawianiem klocków jak pies, przewyższa O'Hearna w batalii na opiniotwórczość. Bo nawet sam Arnold publicznie wyśmiał Mike'a w taki oto sposób, reklamując swój newsletter. Natomiast sam Sulek wyśmiewa dosłownie wszystkich, w tym swoich widzów. Ciśnie po nich, prowokuje tylko po to, by na koniec rozgrzać jeszcze wszystkim hasłem natural. Bo Sulek, gdy mówi o swej naturalności, to zdaje się cały czas trollować. W bezczelny sposób poleca ego lifting, czy też szkaluje mniejszych od siebie. Pozując z pasją prezentuje swoje cystowane, czerwone wypryski, które pokrywają w zasadzie całe jego ciało. Często nawiązuje do charakterystycznego kaszlu, czym sugeruje stosowanie trenbolonu. Sulek promuje też tragicznej jakości dietę. Ogromne michy płatków śniadaniowych, fast foody, słodycze i podobnie wysoko przetworzoną żywność. To nie może obyć się bez reakcji. I w znacznym stopniu to hejterzy przyczynili się do jego popularności. Krytykując go, spowodowali napędzanie korzystnych dla Suleka algorytmów. Czasem zaczęły dochodzić też memy. I choć sam bardzo lubię pośmiać się z podobnych treści, to nie zapominajmy, że niestety, ale content Suleka często trafia do odbiorców bardzo młodych, którzy nawet jeśli rozumieją sarkazm, to choćby przez prześmiewczy charakter jego filmów bombardowani są takim przekazem, że styl życia sama jest mniej szkodliwy niż w rzeczywistości. Pamiętacie jeszcze taką postać jak Skywalker? Jeszcze niedawno był jednym z najbardziej rozpoznawalnych modeli fitness z Instagrama. Dla odróżnienia od reszty nigdy nie krył się z tym, co pomogło mu osiągnąć taką formę, która wtedy rzeczywiście była w absolutnym topie pod każdym względem. Od tamtego czasu zaliczył przede wszystkim regres z dosłownie kilkoma pomniejszymi próbami odbicia.
Tym razem zabłysnął już nie formą, a pewnym stwierdzeniem. Dosłownie na dniach dodał post, w którym pisze, że w dzisiejszych czasach większość młodych mężczyzn powinna dostawać testosteron od lekarza. Dalej argumentuje to mniej więcej tak, że przecież wysoki teść jest bardzo zdrowy, a niski to największe zło. Podobnie infantylne pojmowanie tematu jest dziś niestety bardzo rozpowszechnione, a sporo materiałów poświęconych temu zagadnieniu również na YouTubie brzmi bardziej jak reklama zachęcająca nas do kłucia dupy. I to działa, bo zainteresowanie HZT bije obecnie historyczne rekordy. Nie jest to moralne, ale jak to bywa z USA, na pewno ktoś na tym zarabia. Ceny usług medycznych są tam niebotyczne, a kartoteka obrzydliwych procederów bardzo bogata. Moda na teścia od lekarza przyszła również do Polski. Jakiś czas temu podobnie wypowiedział się też znany i lubiany przez nas youtuber Podróże Wojownika, co też niezwłocznie wówczas skomentowałem. Jest to niestety jeden z bardziej niebezpiecznych mitów, które zdobyły w ostatnich latach taki rozgłos. Bo HZT to nie jest długi i lekki cykl, który przepisze ci lekarz, bo teść jest taki bezpieczny. To terapia, która ma sztucznie utrzymywać poziom testosteronu w granicach normy. Jej wartość w kontekście siłowni, budowania sylwetki czy też ogólnie uprawiania sportu u większości zwabionych marketingiem okazałaby się marginalna. Tylko osoby z bardzo niskim poziomem testosteronu mają tu cokolwiek do ugrania, czyli te, dla których ją stworzono. A każdy zdrowy facet poważnie ryzykuje. Ryzykujesz też jedząc surowe podroby mięsne oraz surowe jaja. Inna sprawa, że są to dość obrzydliwe rzeczy i mało jest osób, które wyraziłyby do tego chęć. Przekonać ich wszystkich może tylko naturalny kulturysta, ale taki wielkości pudziana, z brodą. Najtwardsi z jego fanów momentalnie zmienią swoje nawyki żywieniowe, a ci sprytni, ale też mniej zdeterminowani zainwestują w jego bardzo drogie suplementy. Chwytliwa otoczka ma przecież swoją cenę. Tutaj chodziło o styl życia i siłę jaskiniowca. Swoją markę nazwał dosłownie suplementy przodków. Liver King ganiał z oszczepami i podnosił bardzo duże ciężary. No i oczywiście wkładał do ust i połykał przeróżnej maści surowe produkty odzwierzęce. Nie chcę jednak w nikogo rzucać kamieniami, bo dla 100 milionów dolarów rocznie, bo mniej więcej tyle zarabiała jego firma, chyba każdy z nas mógłby zamienić się z nim w fachu. Historia Liver Kinga to jeden z największych fitness farmazonów ostatnich lat, który obrazuje też, jak łatwo potrafimy wystawiać się na manipulacje. Dlatego zawsze warto pamiętać, na siłowni moda i kombinacje bardzo często się nie sprawdzają, a same podstawy tego hobby zostały już dawno odkryte. Potrzebna jest tylko ciężka praca, pompowany mięsień i endorfiny. Nie trzeba dużo, żeby urosnąć. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.
Odczuwam postęp, obcy mi rozstęp, bo nie kuję dupy. Z natury proste, wchodzę na trening, to na 100%, kąsam odżywki. Pobudza.
Powiedz mi, jak wyglądały Twoje doświadczenia z treningami, dietą, zanim zdecydowałeś się na stalowe plany?
Zazwyczaj to było na własną rękę. Posiłkowałem się różnymi forami bądź aplikacjami. Zazwyczaj to się nie sprawdzało, ponieważ one były albo rozpisane w sposób ogólny, czyli niedopasowany do mnie. Dłużej te plany się nie utrzymywały. Przez to jakby nigdy też efektów niezadowalających w 100% nie udawało mi się osiągnąć.
I jak to się zmieniło po skorzystaniu z planów?
Przede wszystkim najważniejsze to chyba jest motywacja. Dochodzi aspekt, przynajmniej u mnie osobiście, że ktoś, kto poświęca mi czas na jakby ułożenie planów, ja widzę, że one są ułożone pode mnie, wywiera to na mnie większy wpływ, żebym ja się też przyłożył do swojej jakby części zadania, które mam do wykonania.
Pisałeś też, że poprawiła się Twoja postura. Czy możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, to prawda, to się zmieniło bardzo. Może nie byłem nigdy pogarbiony jakoś strasznie, ale postawa była bardziej zamknięta, barki były przesunięte do przodu. Kilkukrotnie w swoim życiu próbowałem się wyprostować. Teraz przychodzi to naturalnie.